We wtorek podczas konferencji prasowej swój program wyborczy przedstawił Ryszard Skotniczny. pięćdziesięciopięcioletni właściciel dworu Kombornia startuje do Senatu w okręgu pięćdziesiątym siódmym jako kandydat niezależny. Zdaniem Skotnicznego samorządy na poziomie miast i wsi wymykają się mechanizmom partyjnym i to one powinny mieć decydujący wpływ na to, jak wydawane są publiczne pieniądze.
Jeżeli Polskę stać dzisiaj na różne wydatki, powinny być one maksymalnie dokonywane za pośrednictwem samorządów, w oparciu o lokalne potrzeby, a nie centralnie w taki sposób, iż bezwstydnie nie kryje się nawet, że podstawowym celem jest kupowanie głosów dla partii. Partia rządząca w ramach przyporządkowania sobie wszystkiego nie chce dłużej niezależnych samorządów, mogących rządzić z woli wyborców, a nie woli partii. Uważam, że kierunek rozwoju Polski powinien być dokładnie odwrotny. To samorządy powinny nas reprezentować. Radni, prezydenci, burmistrzowie, wójtowie są najbliżej nas. Mamy z nimi bezpośredni kontakt.
Podczas konferencji kandydat na senatora mówił także o inwestycjach w technologie proekologiczne oraz o szansach na dalszy rozwój turystyki w Beskidzie Niskim.
Moim zdaniem Beskid Niski, Pogórza, nasze rejony są idealnym miejscem do tego, żeby promować rozwój turystyki. Mamy szansę być największą nieodkrytą perłą turystyki w Polsce, na skalę polską, a może też, może też europejską. Dlaczego? Dlatego, że mamy po pierwsze niezniszczony krajobraz. Mamy Magurski Park Narodowy, który jeszcze na szczęście nie został e, zepsutym krajobraz, nie został zniszczony. Mamy perły turystyczne, które są mało znane i nieodkryte, jak na przykład Bóbrka.
Zdaniem kandydata rozwój turystyki w regionie jest szansą na powstrzymanie wyludniania się miejscowości.